Dokładnie w czasie, kiedy nagrywałem wczorajszy komentarz dla Państwa, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej ogłaszał, że odrzuca skargi polską i węgierską dotyczące tak zwanego mechanizmu ochrony praworządności. Wszyscy wiedzą, bo cały dzień minął, o co chodzi, więc ja powiem tylko tyle. Kiedy w roku bodajże dwa tysiące osiemnastym bądź siedemnastym zapomniany dzisiaj już Martin Schulz, wówczas przewodniczący Parlamentu Europejskiego, zapowiadał, że do roku dwa tysiące dwudziestego piątego zostaną zbudowane, jak to on nazwał, Stany Zjednoczone Europy. Myślę, że nazwa Związek Socjalistycznych Republik Europejskich byłaby tu lepszym, bardziej trafnym określeniem, ale on powiedział Stany Zjednoczone Europy, czyli europejskie państwo pod centralnym zarządem. I kto się zgodzi w takiej budowli uczestniczyć, ten w niej będzie, a jeśli komuś się nie podoba, to wynocha, czy jakoś tak powiedział pan Martin Schulz. Otóż kiedy on to... Mo- można znaleźć tę wypowiedź bez trudu w internecie. Na pewno w tygodniku Do Rzeczy ją omawialiśmy. Otóż kiedy pan Martin Schulz to mówił, to nie mówił o swoich marzeniach. Mówił o politycznym planie, który już wtedy zaczęto realizować. Niestety do rządzących Polską, do, do elit Prawa i Sprawiedliwości przez wiele lat to nie docierało. I teraz pytanie, czy ten wyrok jasno i wyraźnie stwierdzający, że nie ma żadnej już Europy ojczyzny, nie ma marzenia, żadnych marzeń, point de rêverie, panowie. Nie ma już Unii Europejskiej opartej na trzech swobodach przepływów i poza tym będącej organizacją niepodległych państw, które postanowiły ze sobą w pewnych dziedzinach współpracować i w traktatach ustaliły, że w takich, takich, a takich dziedzinach cedują swoje państwowe kompetencje na wspólnotowe organa, które będą na takich to a takich zasadach powoływane. Te traktaty, na które się uparcie powołuje Prawo i Sprawiedliwość, mówiąc, ale tak nie można, ale to nie ma oparcia w traktatach, to co T S U E orzekło i tak dalej. Te traktaty są już reliktem minionej epoki. Każdy dziennikarz, który przebywa w Brukseli czy Strasburgu, z którym rozmawiał, z którym rozmawiam, podkreśla, że tam panuje w tej chwili atmosfera historycznej konieczności. Mniejsza o traktaty, jest historyczna konieczność. Ta konieczność sprawia, że trzeba pogłębić integrację. Przeszkadzała w tym Wielka Brytania, więc ją wypchnięto, bo tak naprawdę Brexit nie doszedłby do skutku, gdyby nie to, że wierchuszka Unii Europejskiej wykorzystała z wielką chęcią wynik referendum, który rządzący Wielką tak zwaną Brytanią próbowali odwrócić i wyjść tak, żeby de facto nie wyjść. Nie, pozbyto się chętnie, bo uważano, że to jest właśnie przeszkoda w budowaniu tego europejskiego państwa, tych rzekomych Stanów Zjednoczonych Europy, ale okazało się, że pozbycie się Anglików jeszcze nie wystarczyło, trzeba jeszcze pozbyć się Polaków. No, Węgrzy to za mały kraj, ich tam można lekceważyć, ale Polska jest za duża. Polski lekceważyć nie można. Polskę trzeba usunąć, a jeszcze lepiej złamać. Gdyby była mowa o usunięciu, to ja myślę, że oni nie byliby tacy prędcy, żeby nas usuwać. Niedawno przedstawiono takie badanie jednej z cieszących się poważaniem instytucji badawczych światowych, które się tym zajmują, podczepiono pod, bodajże pod G siedem, a może pod Forum Ekonomiczne w Davos. Badanie z którego wyszło, że od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego Polska jest drugim krajem na świecie, który najbardziej się rozwinął. Pierwszym, który, który wzrósł, których wzrost gospodarczy przez te trzydzieści lat był największy, są Chiny, a za nimi Polska wcale, wcale nie tak znowu daleko. Rozwinęliśmy się o więcej niż jedną trzecią, mimo wszystkich problemów, któreśmy w tym czasie mieli. Jesteśmy potencjalnie wielkim rynkiem, jesteśmy większym partnerem handlowym dla Niemiec kilkakrotnie niż Rosja, w którą oni tyle inwestują, bo tam sobie nie wiadomo dlaczego wyimaginowali, że tam kiedyś zrobią pieniądze. No ale na razie ich pieniądze zależą od Polski. Komisarz Unii Europejskiej od finansów Oettinger i inni przedstawiciele Unii Europejskiej przyznawali, że z każdego euro, które tutaj z tych funduszy unijnych do Polski trafiło, różnie to obliczali, jeden powiedział osiemdziesiąt, drugi powiedział siedemdziesiąt parę, trzeci powiedział osiemdziesiąt parę, ale około osiemdziesiąt eurocentów trafia do Niemiec tak naprawdę. To oni nam chcą obcinać fundusze w takim razie. Komu te fundusze obetną? Myślę, że gdyby mieli tę pewność, że Polacy uderzą pięścią w stół i powiedzą dość, to by się zawahali. Ale działają w dużym poczuciu pewności, ponieważ uwierzyli panom Lewandowskim, Halickim, Sikorskim, Tuskom, Trzaskowskim i wszystkim innym, którzy ich przekonują od lat, że Polacy, jeśli tylko ich się nastraszy utratą unijnych funduszy, jeżeli się ich postraszy wyrzuceniem z Europy, to jak wielokrotnie mówiłem, to jest ten scenariusz, który zastosowano we Włoszech, który najpierw wpędziła Unia Europejska w kłopoty i to nie jest żadne foliarstwo. No, były sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych opisał całą tę operację, którą wykonano, żeby najpierw <clears throat> wpędzić Włochy w finansowe kłopoty, a potem narzucić im swojego takiego ichniego Tuska, właśnie swojego przedstawiciela w Rzymie, który na, na, na fali rozczarowania obniżeniem poziomu życia, deficytem budżetowym władzę objął. I ta sama operacja, oni sądzą, że jest spokojnie do przeprowadzenia w Polsce. A ja mam nadzieję, że oni się mylą. Ale trzeba by o to Polaków zapytać.
Tylko trzeba by ich najpierw poinformować, jaka jest prawda o Unii Europejskiej, bo z tym jest największy problem. Zwolennicy, nazwijmy to, Unii Europejskiej wytworzyli takie dwa, dwie narracje. Wytworzyli takie dwie narracje, która jest jedna dla siebie samych, a druga dla, nazwijmy to, dla frajerów, dla plebsu tego od pięćset plus, jak to oni definiują, starszych, gorzej wykształconych i tak dalej. Narracja dla siebie jest taka, że musimy być w Unii Europejskiej za wszelką cenę, ponieważ to jest jedyna droga, żeby ciemną Polskę ucywilizować. Bo polskość to nienormalność, polskość to dziwność, polskość to zacofanie. Żeby z tego zacofania Polskę wydobyć, trzeba kserokopiarkę włączyć, jak to Ryszard Legutko nazwał, modernizacja przez kserokopiarkę. Nic nowego. osiemnasty wiek. Stanisław August Poniatowski. Pozrywać, zgolić szlacheckie czuby, pozrywać kontusze, poprzebierać w pluderki i w peruczki i zrobić z Polaków Francuzików albo Niemców i wtedy będzie dobrze. Próbowano, no nie jest dobrze, ale oni w to wierzą. Właściwie to bardziej narzuca się też często przeze mnie przywoływany inny przykład powojenny filozofa Tadeusza Krońskiego i jego sławnego listu do Czesława Miłosza, kiedy rozpływał się o tym, że tymi sowieckimi kolbami wybijemy Polakom z głów zacofanie i potrzebujemy tych kolb sowieckich żołnierzy, tych sowieckich karabinów, żeby Polaków nauczyć wreszcie myśleć racjonalnie i bez alienacji, jak to on określił. Tak, Unia Europejska w myśleniu polskiej lewicy się nie zmieniło, zajęła miejsce tych, tych soldatów sowieckich z kolbami, tej siły cywilizującej. Ale oni tego nie mówią na głos, to jest narracja do wewnątrz. Piszą to w swoich gazetach, no nie jest to tajemnica, można przeczytać. Natomiast do, do, do y, narodu nie używają tego określenia, uważają, że jest samo w sobie y, naganne i podejrzane, więc do społeczeństwa mają opowieść, dla społeczeństwa mają opowieść inną. Kasa, mnóstwo kasy, całe palety euro wykładane na stadionie będą zapłatą za wyrzeczenie się polskich głupich ambicji do niepodległości. Głupich, bo oni uważają, cały czas tak głoszą, że <clears throat> historia się skończyła. Co prawda ten koniec historii też już się dawno skończył, ale to zostało przez lewicowo-liberalne elity przegapione. Oni dotąd żyją w przeświadczeniu, że państwa narodowe to przeżytek, że już nikt nikogo nigdy nie napadnie, nie trzeba żadnych wojsk, nie trzeba żadnych narodów, to się wszystko zglajszaltuje i będzie z tego nowy człowiek, nowy wspaniały świat, w którym nie będzie klas, nie będzie narodów, nie będzie ras, nie będzie mniejszości, a raczej wszyscy będą jedną wielką mniejszością.
Trochę bez sensu, ale, ale ja nie mówię, że ten plan ma sensem, ma sens. Ja się w każdym razie tego sensu nie doszukałem w nim. Więc w każdym razie powiadają społeczeństwu, że tak trzeba, jak Unia każe, że oni uzależniają sobie uznaniowo wypłacanie pieniędzy naszych, bo przecież z naszych składek i z kredytów branych pod zastaw polski my będziemy musieli te kredyty potem przecież spłacać, bo je żyrujemy. I wypłacanie tych pieniędzy uzależniają sobie od tego, jak ktokolwiek sobie dowolnie tam zdefiniuje praworządność czy niepraworządność. A ja pamiętam rok dwa tysiące trzeci, czwarty, jak, jak zapewniano, że jak wchodzimy do Unii Europejskiej, to nie ma absolutnie bata, żeby tam ktokolwiek chciał wpływać na nas w kwestiach obyczajowych, narzucać nam cokolwiek, to tylko czysto gospodarczy deal. No tak, teoretycznie tak miało być. No ale było, ale się zmyło. Teraz jest historyczna konieczność, trzeba pogłębiać integrację. Kto tego nie rozumie, to won. Tak powiedział Martin Schulz, ale przecież, jak mówię, on mówił tylko to, co mówiło się w jego środowisku i realizowało się i co się mówi i realizuje tam nadal. Otóż ta narracja euroentuzjastów o kasie jest największym kłamstwem, jakie się Polakom wmawia. Nie. Unia Europejska to nie jest dostatek. To jest niedostatek. Od pewnego już czasu jedyne, co stamtąd może przypłynąć, to wysokie ceny. I już przyszły za sprawą nośników energii, bo proszę zwrócić uwagę, jak głupia jest narracja wściekła, histeryczna T V N-ów o tej reklamie Polskiej Grupy Energetycznej, która stwierdza fakt, że sześćdziesiąt procent kosztów energii to są ceny, to są po prostu jest podatek od energii, inaczej nazwany, narzucony przez Unię Europejską. A oni krzyczą, że ale przecież to z tego, że sześćdziesiąt procent kosztów produkcji, bo nie tylko koszty produkcji są na rachunku, w związku z czym na rachunku to jest tylko dwadzieścia procent. A ja się pytam, jaka to jest różnica? Chodzi o fakt. Chodzi o fakt, czy to jest po-, ponad połowa, czy to jest tylko jedna piąta, to tak czy owak dopłacamy do tego interesu. Te ceny są wyższe przez ten idiotyczny podatek unijny, który nie służy żadnemu ratowaniu planety. To jest bzdura tak samo jak poprzednia, y, poprzedni Związek Republik Socjalistycznych na wschodzie też y, mówił różne rzeczy o tym, jaką sprawiedliwość społeczną chce zaprowadzić, a przecież nie o to chodziło. Więc te ceny są większe przez Unię Europejską. Nieważne, czy o dwadzieścia procent, czy o sześćdziesiąt procent. Dobrze, że zgadzamy się co do faktu. Dlaczego mają być większe? Dlaczego nie lepiej mieć niższe ceny energii, skoro one z kolei nakręcają spiralę drożyzny wszystkiego innego? To jest fakt niezaprzeczalny i dlatego tak histerycznie ta kampania o sześćdziesięciu procentach kosztów energii jest zwalczana i tępiona. A to jest dopiero pikuś przysłowiowy w porównaniu z tym, co idzie w postaci Zielonego Ładu, planu Fit for fifty-five i tak dalej.
Krótko mówiąc, proszę Państwa, nie handlujmy z diabłem, jak wielokrotnie powtarzam, bo pakt z diabłem na tym polega, że ty mu duszę sprzedasz, a on ci wciśnie badziewie, które się okaże oszustwem. Zawsze oszuka. I tutaj też ci, którzy mówią palety pełne euro, cały stadion można by banknotami wypełnić, po prostu kłamią. Stamtąd przyjdzie inflacja, stamtąd przyjdzie nędza, stamtąd przyjdzie taka filozofia, która jest warta osobnego filmu, że dla ratowania planety trzeba teraz wszystkich ludzi w biedę wpędzić. Tylko ci najbogatsi, którzy na biednych będą zarabiać, bo skoro skończył się wolny rynek, to drogą do zarobienia nie jest konkurowanie, tylko zubażanie innych, więc ci najbogatsi no, będą sobie mogli pozwolić i na mięso, i na latanie na wakacje, i na prywatne samochody, i na wszystko, ale reszcie trzeba to odebrać. Nawet dzieci niech nie rodzą, bo to niszczenie planety. Ta ideologia stamtąd idzie i zgodnie z tą ideologią, jeśli my się podporządkujemy, to możemy na tym tylko stracić. W każdym, w każdym, na każdym poziomie. I na poziomie cywilizowania, bo to już nie jest cywilizacja od nas wyższa, której byśmy się mogli czegoś nauczyć, i na poziomie materialnym i finansowym. Jeszcze jedna rzecz, o której sobie pomyślałem po tym wczorajszym wyroku, że jakkolwiek sam, i to możecie Państwo sprawdzić, wielokrotnie krytykowałem to, co PiS robił w w, w, z Trybunałem Konstytucyjnym, cała ta akcja uważam, że była nieudolnie przeprowadzona i w ogóle niepotrzebna. Trybunał Konstytucyjny po tych już dwóch latach, jak pokazywał wtedy Marek Jurek, i tak byłby całkowicie złożony czy zdominowany przez ludzi wybranych przez obecny mniej więcej skład, obecną większość parlamentarną, a obyłoby się bez, bez wszystkich awantur, no ale chciano to sprowokować. I krytykowałem wielokrotnie sposób reformowania wymiaru sprawiedliwości oparty na nadzorze, a nie na uruchamianiu mechanizmów samokontroli w środowisku prawniczym, w środowisku sędziowskim. Ale jeśli ktoś powie, a mówią, że mamy teraz płacić pieniądze za izbę dyscyplinarną, czy za jakieś fanaberie Ziobry albo Kaczyńskiego, to nie dajcie sobie Państwo robić wody z mózgu. Nie. To nie są rzeczywiste przyczyny tego, co się dzieje, tego, jak Polska jest traktowana przez, przez eurokrację. To są tylko preteksty. Nie byłoby Izby Dyscyplinarnej, byłyby inne. Bo jakiś pretekst by się musiał znaleźć, ale prawdziwy powód to jest to, o czym mówił otwartym tekstem Martin Schulz. Budowanie Stanów Zjednoczonych Europy, czyli właśnie tego Związku Socjalistycznych Republik Europejskich. Coś, co kiedyś się już pojawiało w dyskursie publicznym i uważam, że wtedy było demagogią, bo dopóki Unia szanowała swoje ustalenia, swoje traktaty i nie próbowała ich obchodzić i zmieniać wbrew woli wyrażonej w demokratycznych procedurach przez europejskie społeczeństwa. No, przypomnę, że projekty Konstytucji Europejskiej padły i to dwukrotnie. Dopóki to była tamta Unia, to nie było prawdą, ale teraz to się robi prawdą. To także za co mamy zapłacić? Nie za Izbę Dyscyplinarną, nie za takie czy inne reformy, nie za praworządność, tylko za to, że wciąż w nas tkwi, mam nadzieję, że w większości z nas, trzeba by referendum zrobić w tej sprawie, ale wciąż nas tkwi to pragnienie, żeby wyrwać się z kołchozu napędzanego absurdalną ideologią. Tak jak już raz wyśmy, żeśmy się wyrwali z tego zbudowanego przez Rosję, tak okazuje się, że wpadamy z deszczu pod rynnę w podobny kołchoz budowany przez głównie Niemców, ale nie tylko. I też w nim nie chcemy być. I za to będziemy karani. Warto tę karę ponieść, ponieważ w dłuższej perspektywie, zapewniam Państwa, na tym tylko możemy zyskać. O czym będę mówił, na pewno wracał do tego w kolejnych filmach w miarę wydarzeń nadarzających się albo w, w jakiś wolny weekend, kiedy będziemy mieli chwilę więcej. No, ale na razie, na razie to tyle.